Nasi chłopcy, że tak się wyrażę, usłyszą to i doda im to skrzydeł.
Tyle ludzi, którzy nagrywają ten hymn, jakoś wierzą w nich jednak.
Dzięki temu hymnowi myślę, że my Polacy będziemy wspierać naszą drużynę.
Czułam dumę, że jestem Polką i że mogę tak dołożyć cegiełkę do naszej reprezentacji Polski.
Fajny gest w stosunku do naszej drużyny.
Czułem się ważny i miałem taką świadomość, że może jednak reprezentanci posłuchają tego, jaki wkład mamy dla nich i że naprawdę w nich wierzymy w tym roku.
Jesteśmy strasznymi patriotami i chcieliśmy zagrzać naszych do walki, także śpiewaliśmy jak najmocniej mogliśmy. Myślę, że daliśmy z siebie wszystko.
Cała Polska jest z nimi, cała Polska im kibicuje, trzyma za nich kciuki.
Będziemy mieli tą satysfakcję, że polscy piłkarze usłyszą nasz hymn, no, usłyszą to z naszych gardeł, że jesteśmy za nimi, trzymamy za nich kciuki i wierzymy, że dojdą do finału.
Byłem dumny z tego, że śpiewam hymn narodowy dla naszych orłów.
Znakomicie, że możemy zaśpiewać dla naszej reprezentacji.
Byłam pełna energii, śpiewałam z całego serca.
Lekka trema.
Cieszymy się, że mogliśmy przyłączyć do akcji i wesprzeć głosem naszym, wspólnym, hymn potrójnym, naszą reprezentację.
Jak zacząłem śpiewać, to troszkę się wzruszyłem mimo wszystko, bo wczułem się w sytuację, że to jednak będzie wielka impreza.
Jesteśmy bardzo podnieceni, bardzo zadowoleni, bardzo wzruszeni tym, że możemy śpiewać dla naszych chłopaków.
Mi osobiście daje to wrażenie, że pomagamy, że kibicujemy tak na żywo, prawdziwie.
To wszystko nas łączy.
Wspaniała akcja.
Taka akcja się bardzo przyda naszym na boiskach.
W żadnym kraju jeszcze czegoś takiego nie było.
Mnie jako piłkarza zmotywowałoby to.
Wszyscy po prostu się chcą włączyć w to, żeby pomóc naszym chłopakom wygrać.
Śpiewanie takiego hymnu na pewno zagrzeje naszych chłopaków i zdobędziemy komplet punktów w grupie.
Nie ma innej opcji, jak tylko zagrzeje ich to do walki, nie poddadzą się.
Mam nadzieję, że wygramy.
Myślę, że nasi piłkarze się bardzo ucieszą.
Na pewno da im to siłę i wiarę, że nawet jak się nie uda, to będzie dobrze.
To jest dla nich wielkie wsparcie i wspieramy ich i do boju, chłopaki.
Tyle gardeł ich wspiera i na pewno wyjdą zmotywowani na mecz.
Miejmy nadzieję, że dostaną skrzydeł tak zwanych i polecą jak nasi huzarzy kiedyś.
Miejmy nadzieję, że wygramy, trzymajmy za naszych kciuki.
Uważam, że to powinno pomóc. Mam nadzieję, że pomoże. Dołożyliśmy wszelkich starań, żeby tak było.
Życzymy reprezentacji, aby w Gdańsku był ćwierćfinał.
Wszyscy są wzruszeni, skoncentrowani i czują chyba wszyscy dumę jednak, że mogą ten hymn zaśpiewać.
Zaśpiewaliśmy na tyle, na ile mogliśmy, nas było stać i uważamy, że daliśmy z siebie wszystko. Nasi chłopacy też tak zrobią i też wygrają.
Zawsze jesteśmy duchem z nimi, bo w końcu wszyscy jesteśmy Polakami.
Będzie to duży doping dla nich, żeby jednak grali i żeby wygrali dla nas, dla Polski.